Cześć, przygody z dwoma historyjkami, <laughs> słuchajcie, zabawnymi. Pierwsza historyjka jest taka, że pojechałam do Julki do Torunia i Julka mówi, słuchajcie, totalny upał oczywiście, środek lata, totalny upał. Julka mówi, co porobimy? Ja mówię, no możemy jechać do galerii, możemy jechać coś zjeść. No mówi, no to zróbmy, że najpierw pojedziemy do galerii, a potem coś zjeść. Ja mówię, no dobra. I słuchajcie, yy, czekamy na trolejbusa na przystanku i Julka mówi, wiesz, bo tu jeżdżą takie stare, takie za twoich czasów jeszcze takie jeździły i takie całkiem nowe i wolałabym, żeby taki nowy podjechał, bo on ma klimatyzację. Fajnie by było, jest tak duszno i gorąco. Ja mówię, no fajnie by było, no ale zobaczymy. Słuchajcie, i podjeżdża stary. Podjeżdża stary, nie, inaczej, <laughs> nie, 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 wróć. I podjeżdża nowy, faktycznie, o, Julka się ucieszyła, tam zatarła ręce, super, super. I słuchajcie, jest akcja, że wchodzimy, a tam napisany awaria klimatyzacji, słuchajcie. Zapchany cały trolejbus, ludzie na sobie i stoją, i siedzą, i się trzymają. Pot po tyłku leci, nie ma klimatyzacji. Słuchajcie, wysiadamy <laughs> przed galerią. I ja mówię, no fajnie, że nowy trolejbus nas zabrał. A on mówi, no sorry, ale no nie ode mnie to zależy. Ja mówię, no wierzę przecież, no nie twoja wina, że, że się klimatyzacja popsuła, ale fajnie, że nas chociaż u, y, kartkę wywiesili, że, nie, że brak klimatyzacji i że można czekać tam za dziesięć minut następny podjedzie. A słuchajcie, no i jesteśmy w tej galerii i z galerii, żeby coś zjeść, czekamy na trolejbusa. <laughs> I ja mówię, Julka, tylko nie mów, żeby był nowy, bo nie będzie znowu klimy. Słuchajcie, podjeżdża stary, rozklekotany, taki z P R L-u, ja nie wiem, z pięćdziesiąt lat chyba, ja już myślałam, że takie nie jeżdżą w ogóle trolejbusy. Ale podjechał, Julia mówi, o matko. Ja mówię, no trudno, jejku, no takim jeszcze dawno nie jechałam, pojedźmy takim. Słuchajcie, nikogo żywej duszy, tylko my dwie. Wsiadłyśmy na sam koniec, gdzie wszystkie okna były pootwierane. Ja nie wiem, czy ludzie się nie chcieli jeździć tak jak Julka nie chciała, że stary trolejbus, więc bez sensu. Ale słuchajcie, yy, faktycznie yy, byłyśmy same we dwie, na samym końcu, wszystkie okna pootwierane, przeciąg przyjemny. I ja mówię, i zobacz, starym trolejbusem jedziesz, nikogo nie ma, w przeciągu siedzisz jak dama, jest ci chłodno, przyjemnie, a w nowym trolejbusie klima się popsuła. Julka mówi, no widzisz, tak nieraz się zdarza. <laughs> Słuchajcie, druga historia, wracamy z nadmorza. Jesteśmy przed, za Mechelinkami, przed Gdynią, jedziemy do galerii, zrobić małe zakupy śniadaniowo-obiadowe. I ja chciałam do tego, do tej Riviery, do Szperka albo do Riviery, słuchajcie, a tam między nimi powstał po prostu na polach wielkie galerie. Powstał Aldi i Lidl. Tylko po jednej stronie jest Aldi i po jednej stronie jest Lidl, więc żeby do któregoś zjecha-, jechać, no albo zjeżdża się, albo przejeżdża się i zjeżdża się w drugą stronę. I teraz słuchajcie, ja nie wiedziałam, że one powstały.
Nie zwróciłam wcześniej uwagi. I Zbyszek mówi, mój mąż mówi, słuchajcie, to do której galerii jedziemy? Ja mówię, no możemy najpierw do Szperka. Ale ja pytam o te, o te, o te, do którego tego sklepu jedziemy? Ja mówię, no do Szperka. A, on, a Julka moja na tyle siedzi i mówi tak, ale tata pyta o ten tu, o tą galerię. I z takim wyrzutem, nie? Ja mówię, kurde, jaka galeria? A, ja mówię, a posłuchajcie, wyłonił się przede mną, z mojej strony, tak jak ja siedzę po stronie pasażera, jest Lidl. Więc ja mówię, a, a Julka po swojej stronie miała Aldiego. Aldi, Lidl. Słuchajcie, Julia do mnie mówi, no do tej tutaj, no taki wielki czteroliterowy napis, a ty nie widzisz, na A się zaczyna. Ja mówię, Boziu, na A się zaczyna? Na L. Julia mówi, jak na L? Na A. Ja mówię, Julia, jak Lidl się zaczyna na A? A Julia mówi, jaki Lidl? Jak to Aldi? Słuchajcie, jak mój mąż parsknął śmiechem. Ja po prostu, wiecie, miałam skierowaną głowę w prawą stronę i widziałam tylko Lidla. Czy tam Aldiego, już teraz nie pamiętam, nie chcę was kłamać. A Julia, siedząc za moim mężem, za kierowcą, miała skierowaną głowę w swoją lewą stronę, więc widziała tylko ten drugi napis. Słuchajcie, i myśmy się pokłóciły głupie, do którego sklepu mamy jechać, a ja w ogóle myślałam o Szperku, bo zaraz na końcu był Szperk. No i w końcu wjechałyśmy najpierw do mojego Lidla czy Aldiego, a potem wjechaliśmy do Julii Lidla czy Aldiego. Słuchajcie, zrobiłyśmy zakupy, zrobiliśmy zakupy i wróciłyśmy do pokoju. Także dzisiaj takie szybkie, wesołe historie. Dzięki wielkie za uwagę, do usłyszenia. Pa, pa.